Hejka kibice futbolu! Już ósmego listopada na murawie Premier League zagrają Tottenham i Manchester United. Szykuje się mecz pełen napięcia i niespodzianek pod znakiem walki o każdą piłkę. Tottenham na własnym boisku potrafi pokazać pazur. W ostatnich pięciu spotkaniach zdobywali średnio jeden i cztery dziesiąte gola na mecz, a do tego dwa razy zachowali czyste konto. Ich forma to mieszanka sukcesów i porażek, ale szczególnie u siebie prezentują solidną defensywę i potrafią kontrolować tempo gry. Z kolei Manchester United na wyjazdach strzela prawie dwa gole na dwa mecze, choć nie stroni od goli traconych. Średnio dwie bramki na mecz. Mają na koncie trzy mecze bez straty gola, co pokazuje ich potencjał w ofensywie, ale też problematyczną obronę. Obie drużyny w ostatnich meczach prezentowały otwartą taktykę, co może obfitować w emocje i szanse podbramkowe. Tottenham będzie chciał wykorzystać siłę własnego boiska, podczas gdy Czerwone Diabły spróbują utrzymać swoją intensywność i przechylić szalę na swoją stronę. Nasz typ? Tottenham nie przegra, a jeśli straci dokładnie jedną bramkę, to stawka jest zwracana, więc to całkiem bezpieczna i sprytna opcja. Chcecie więcej świetnych porad, analiz i statystyk? Wpadnijcie na ProTipster i obstawiajcie z głową.